Każde dobro, takie prawdziwe dobro, takie wartościowe, które chcemy osiągnąć, będzie się łączyło z jakimiś przeszkodami. To, że spotykamy przeszkody, powoduje, że rozwijamy się i jesteśmy coraz lepsi. Te myśli przychodzą, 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 no ale przecież to nie ma żadnego sensu. W danym momencie, jak już tę gumę złapałem, no to moim zadaniem jest wymienić koło. To jest istota sprawy. Jak reagujemy, kiedy spotykają nas przeciwności? Dzień dobry. Jest takie powiedzenie: biednemu zawsze wiatr w oczy. I czasami może nam się wydawać, że to nas dotyczy. Dlaczego nas spotykają takie trudności? Czemu nam się coś nie udaje? Czemu ciągle jakieś przeciwności? Szukamy odpowiedzi na to pytanie, ale to jest źle zadane pytanie. Nie powinniśmy zastanawiać się nad tym, dlaczego nas spotykają trudności, tylko stwierdzić fakt, że nas spotykają i zastanawiać się nad tym, jak walczyć z tymi trudnościami. Ludzie, którzy osiągają sukces, to nie ci, którzy nie mieli po drodze żadnych przeciwności. To są ci, którzy potrafili je pokonać. A więc to jest istota sprawy. Jak reagujemy, kiedy spotykają nas przeciwności? Męstwo jest cnotą kardynalną, która polega na tym, że jesteśmy wytrwali, kiedy spotykają nas różnego rodzaju trudności i stale dążymy do osiągnięcia dobra. Od razu należy zwrócić uwagę na te dwa elementy. Jednym z nich jest dobro, które chcemy osiągnąć, a drugim przeszkoda, która pojawia się na drodze. Jeżeli potrafimy pokonać przeszkodę w drodze do osiągnięcia dobra, wtedy jesteśmy mężni. Jeżeli, aby osiągnąć dobro, nie musimy pokonywać żadnych przeszkód, no to ta cnota męstwa w tym wypadku nie jest potrzebna. Uwaga, to się rzadko zdarza. Każde dobro, takie prawdziwe dobro, takie wartościowe, które chcemy osiągnąć, będzie się łączyło z jakimiś przeszkodami. No ale mówię, jeżeli to jest coś bardzo prostego, no to cnota męstwa w tym wypadku nie byłaby potrzebna. A z drugiej strony, jeżeli pokonujemy różne przeszkody, ale nie dążymy do żadnego dobra, no to tutaj też nie ma cnoty męstwa. Jaka jest reakcja człowieka, na przeszkody, które stają mu na drodze? Generalnie może być dwojaka. Z jednej strony to strach. Pojawia się takie uczucie obawy, strachu, lęku przed trudnością, która mnie spotyka. Z drugiej strony jest to chęć konfrontacji. Czyli mamy czasami taki zapał, żeby pokonać tę przeszkodę. Męstwo polega na tym, że my panujemy zarówno nad jednym, jak i nad drugim uczuciem. Czyli nie chodzi tutaj tylko o panowanie nad strachem, ale również o panowanie nad takim poczuciem odwagi, nad taką chęcią konfrontacji. Męstwo wynika z działania rozumu. Rozum panuje nad uczuciami. Bez względu na to, czy to jest uczucie strachu, czy to jest to uczucie odwagi, rozum jest ponad tym. Rozum poszukuje dobra i potrafi poradzić sobie zarówno z jednym, jak i z drugim uczuciem. Ale oczywiście to uczucie strachu będzie pierwsze. Najbardziej takim prostym rozwiązaniem, kiedy spotyka nas coś nieprzewidzianego, coś złego, to jest ucieczka. Pierwszy impuls, tak, uniknąć tej przeszkody, uniknąć tej trudności, uciekać. Strach. I szczególnie cnota męstwa będzie właśnie łączyła się z panowaniem nad tym strachem. A czy nad uczuciem odwagi, śmiałości trzeba jakoś panować, czy może po prostu dać się unieść? No, rozum powinien zawsze panować nad takimi uczuciami. Dlatego, że może się okazać, że nasza chęć konfrontacji jest niepotrzebna. Że nie ma potrzeby konfrontować się z jakąś trudnością, bo na przykład ryzyko poniesione jest zbyt wielkie, a dobro zbyt małe. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mały chłopiec rzuca samolocik i samolocik utknął gdzieś na dachu. No i może się pojawić chęć konfrontacji. Pójdę i ściągnę ten samolot. Wejdę na dach i jestem dzielny, poradzę sobie z tym. No, zobaczmy. Ryzyko jest bardzo duże. W pewnych sytuacjach może to być nawet ryzyko utraty życia. Uzyskane dobro, papierowy samolot jest znikome. A więc działanie właśnie pod wpływem impulsu, tak, pójdę i ściągnę samolot, nie jest działaniem męstwa. Jest niepotrzebnym zuchwalstwem. Z drugiej strony przejawem męstwa może być coś bardzo prostego. Wyobraźmy sobie chłopca, który widzi, jak do jego młodszej siostry podbiega duży pies. I ten chłopiec podchodzi do tej siostry, żeby złapać ją za rękę, żeby ją osłonić. Strach w tym wypadku jest uzasadniony. Nie wiemy, jak zachowa się pies. Ale to, co robi chłopiec, jest mężne. Stara się uratować swoją siostrę przed potencjalnym niebezpieczeństwem. Mężny będzie również dzieciak, który schodzi do ciemnej piwnicy po ziemniaki. Strach przed ciemną piwnicą jest irracjonalny, ale on odczuwa go naprawdę. Żeby zejść do tej piwnicy i przynieść ziemniaki, no musi się wysilić. To go trochę kosztuje. I to, że potrafi ten strach opanować, że panuje nad nim, również jest cnotą męstwa. Tak więc męstwo panuje zarówno nad jednym, jak i nad drugim. Nad poczuciem strachu, no i nad poczuciem śmiałości. Powoduje, że rozum i wola panują nad tymi uczuciami, które pojawiają się w człowieku w momencie, kiedy spotykają go jakieś trudności. Przeciwne męstwu jest tchórzostwo z jednej strony, a z drugiej strony zuchwałość. Zwróćmy uwagę, że męstwo będzie cnotą, która jest jakby na szczycie pomiędzy tymi dwiema przepaściami. Tchórzostwo wynika z tego, że ktoś poddaje się strachowi. Zuchwałość wynika z tego, że człowiek podejmuje śmiałe działania, ale zupełnie niepotrzebnie. Męstwo panuje nad jednym i nad drugim, a jednak w największym stopniu męstwu sprzeciwia się tchórzostwo. Jest ono gorszą wadą niż zuchwałość. Strach jest uczuciem bardziej pierwotnym i trudniejszym do pokonania niż jakieś porywy śmiałości. Człowiek, który poddaje się strachowi, no jest w pewnym sensie zupełnie sparaliżowany. I poddawanie się strachowi, unikanie jakiegokolwiek wysiłku, trudności będzie się łączyło z tym, że człowiek z czasem będzie bezwolny, małoduszny, wreszcie leniwy, zgorzkniały i tak dalej. Więc bardzo ważne jest to, aby nie popaść w tchórzostwo, aby nie wycofywać się, jeżeli w naszym życiu pojawią się przeszkody.
Z drugiej strony zuchwałość. Jest to też pewien problem, jeżeli ktoś podejmuje ryzykowne zachowania bez potrzeby. W podawanym przeze mnie przykładzie z tym samolocikiem, tak, mamy jakieś znikome dobro. Tak, no, ktoś chce przynieść chłopcu jego samolocik, chce, żeby chłopiec przestał płakać. Tak? Jest to jakieś dobro, powiedzmy, znikome, ale jest. Niestety zdarza się, że człowiek podejmuje ryzyko bez żadnej potrzeby. Na przykład po to, żeby popisać się przed innymi. I zwróćmy uwagę na jedną ciekawą rzecz. Jeżeli ktoś poddaje się presji otoczenia, no co, nie wejdziesz na to drzewo, nie skoczysz z tego parapetu, to czy on jest mężny? Zastanówmy się nad tym, co dzieje się w jego wnętrzu. Czego on się obawia? Nie boi się tak bardzo może skoku z wysokości, bardziej boi się o tym, co myślą o nim inni. Tutaj się pojawia przeszkoda i tutaj się pojawia strach. Strach przed tym, jak ocenią mnie koledzy. Więc jeżeli poddaję się temu strachowi, nie? Robię coś głupiego, bo nie chcę, żeby inni o mnie źle pomyśleli, to czy to jest męstwo? Nie. Przeciwnie. To jest w pewnym sensie tchórzostwo. Ulegam, ponieważ boję się opinii innych. Pojawia się strach i ten strach mnie paraliżuje. Działam pod wpływem strachu. Skoczyłem z tego wysokiego parapetu, dlatego, że bałem się, że koledzy będą się ze mnie śmiać. Męstwo to również odwaga cywilna. To również wyrażenie swojego zdania, na przykład mimo to, że inni myślą inaczej. Jak kształtować w sobie cnotę męstwa? Już wiemy, że jest ważne, tak? Ale co zrobić? Przecież w naszym codziennym życiu nie spotykają nas jakieś wielkie trudności, wielkie przeszkody. Nie mamy wiele okazji do jakichś wiekopomnych czynów. Nie, ale mamy okazję do tego, żeby kształtować w sobie cnotę męstwa w drobnych sprawach. Punktualnie wstanę z łóżka. No, jest przeszkoda? Jest, ale mogę ją pokonać. Dotrzymam umowy, powiedzmy, jakiejś tam niekorzystnej dla mnie. Do końca wykonam pracę. Na przykład przekopię ogródek. Jestem już zmęczony, już mi się nie chce, ale zrobię to do końca. Odrobię zadanie domowe.
Zachowam właściwą postawę na wykładzie, mimo że jestem już znużony. Tak? Chciałbym się położyć, chciałbym oprzeć gdzieś głowę, ale nie, będę siedział z godnością, będę siedział prosto i słuchał. To są takie drobne sprawy, w których możemy kształtować cnotę męstwa każdego dnia. I to właściwie jest jedyny sposób, żeby ją kształtować. Bo jeżeli w drobnych sprawach będziemy potrafili pokonywać trudności, to jeżeli w naszym życiu kiedyś wydarzy się coś niezwykłego, jeżeli spotkamy się z jakimiś ekstremalnymi przeszkodami, to będziemy już wiedzieli, jak się zachować, ponieważ mamy to w nawyku. Potrafimy konfrontować się z trudnościami z dnia codziennego, więc poradzimy sobie też w tej sytuacji. I w drugą stronę. Jeżeli ulegamy lenistwu, zniechęceniu, wygodnictwu na co dzień, to nie jest to możliwe, żeby bez jakiejś szczególnej łaski dokonać szlachetnych czynów w sytuacjach wyjątkowych. Podsumowując, męstwo jest cnotą kardynalną, która polega na tym, że potrafimy pokonywać trudności w drodze do osiągnięcia dobra. Sprzeciwia się mu zarówno tchórzostwo, czyli uleganie strachowi, jak i zuchwałość, czyli podejmowanie niepotrzebnego ryzyka, które jest niezgodne z rozumem. Jeżeli ktoś natomiast podejmuje ryzyko tylko po to, żeby się tym popisać i nie chce osiągnąć przez to żadnego dobra, no to nie jest to męstwo. Co robimy, jeżeli w realizacji naszego planu coś nagle staje nam na przeszkodzie? Na przykład jadę do pracy i złapałem gumę. No, pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, no, dlaczego akurat teraz? No i potem pojawia się złość, frustracja, czasem zniechęcenie. Wreszcie zaczynamy myśleć, no gdyby nie to, że złapałem gumę, to pewnie byłbym już w pracy. Pewnie wykonywałbym już swoje obowiązki. Pewnie rozmawiałbym z tą albo tamtą osobą, ale teraz nie mogę tego wszystkiego robić. Tylko stoję tutaj i muszę zmienić koło. No, pobrudzę się. No, gdyby nie to, że złapałem gumę, bym się nie pobrudził. No i te myśli przychodzą, przychodzą, przychodzą. No ale przecież to nie ma żadnego sensu. W danym momencie, jak już tę gumę złapałem, no to moim zadaniem jest wymienić koło. Nie ma co się zastanawiać nad tym, co by było, gdybym jej nie złapał, no bo właśnie ją złapałem.
Jak podchodzić do trudności, które spotykają nas w życiu? Słyszałem kiedyś taką anegdotę, nie wiem na ile prawdziwą, o człowieku, który hodował małe piskle. Ono było nieopierzone. No i to piskle rosło i rosło, ale cały czas nie miało piór. W końcu poszedł do weterynarza i zapytał się, co się dzieje, czemu mój pisklak nie ma cały czas piór, chociaż jest już coraz większy. A weterynarz zapytał się, gdzie pan go trzyma? On mówi, w domu. To proszę wystawić go na balkon. No i ten człowiek wystawił tego pisklaka na balkon. No i pisklak zaczął marznąć i wtedy zaczął obrastać w pióra. Czyli pewnego rodzaju trudność spowodowała, że ptak zaczął się właściwie rozwijać. Podobne jest z trudnościami w naszym życiu. To, że spotykamy przeszkody, powoduje, że rozwijamy się i jesteśmy coraz lepsi. Powinniśmy tak podchodzić do tych trudności, żeby czerpać z nich korzyść. Traktujmy wszystkie przeszkody, które stoją nam na drodze, jako szansę. Po pierwsze, należy odciąć się od tych myśli, co by było, gdyby nie ta trudność. No bo skoro ona już jest, to nie ma co rozważać, co by było, gdyby jej nie było. Po drugie, zastanówmy się, jaką korzyść możemy z tego wyciągnąć. Możemy uczyć się na przykład cierpliwości, możemy nabyć jakąś nową umiejętność, na przykład zmiana koła. Zostaliśmy w danym momencie zmuszeni do tego, żeby tę umiejętność nabyć i nabieramy w ten sposób doświadczenia. Doświadczenia, które w przyszłości może nam się przydać, chociaż pewnie lepiej, żeby nam się nie przydało. Starajmy się o takie kilka spraw. Po pierwsze, żeby działać zawsze w myśl łacińskiej maksymy hic et nunc, czyli tu i teraz. Nie zastanawiam się nad różnymi możliwymi alternatywnymi wariantami mojego życia, tylko patrzę na to, co spotkało mnie tu, konkretnie, w tym momencie i co ja powinienem z tym zrobić. Odcinam wszystkie jakieś tam rozważania niepotrzebne w danej sytuacji. Po drugie, staram się zachować dobry humor. Warto też się uśmiechać. Tak? Uśmiech po prostu pomaga w zachowaniu dobrego humoru. No, coś mnie spotkało, dobrze, jakoś stanę, tak? Podejmuję to wyzwanie i postaram się mu sprostać. W przypadku trudności, które nas spotykają, warto również pamiętać o Bożej opatrzności. Pamiętajcie, że nic w życiu nie dzieje się bez Bożej woli lub Bożego dopustu.
Na czym polega ta różnica między wolą Bożą a dopustem Bożym? Bóg nie traci nigdy kontroli nad tym, co się dzieje w świecie. Czyli wszystko, co nas spotyka, wszystko, co się dzieje, no, o tym wszystkim Pan Bóg wie. Ale są rzeczy, które Pan Bóg chce i dzieje się, no można powiedzieć, no tylko to, co Pan Bóg chce. No ale z drugiej strony ktoś powie, no dobrze, no wobec tego, czy Pan Bóg chce, aby ludzie grzeszyli, aby ludzie łamali Jego prawo. Nie możemy powiedzieć, że Pan Bóg tego chce, ale Pan Bóg to dopuszcza. Dopuszcza, ponieważ uczynił nas istotami wolnymi i liczy się z tym, że możemy Go wybrać, ale również niestety możemy Go odrzucić. Więc całe zło, które spotyka nas tutaj i którego moglibyśmy uniknąć, nazwiemy Bożym dopustem. Ale Pan Bóg dopuszcza to zło ze względu na jakieś większe dobro. Czasami nie jest to dla nas do końca zrozumiałe i pewnie tutaj, na tym świecie, nigdy tego w pełni nie zrozumiemy. Tej tajemnicy zła, jak to się po łacinie mówi, mysterium iniquitatis. Natomiast możemy sobie pomyśleć, i jest to prawda, że to, co mi się przytrafiło, stało się dlatego, że Pan Bóg tak chce, albo Pan Bóg do tego dopuścił. A więc, uwaga, jest to dla mnie w jakimś sensie dobre. Mogę tego nie rozumieć, że jest to dla mnie dobre, mogę tego nie chcieć, ale powinienem to przyjąć. Skoro jest to dla mnie dobre, więc może mi to posłużyć do tego, abym stał się lepszym człowiekiem. I właśnie z taką perspektywą powinniśmy przystąpić do działania, a więc do pokonania tej trudności. Jeżeli nie potrafimy tego przyjąć w takim duchu, że jest to mi potrzebne, że dzięki temu się będę rozwijał, no to możemy to też przyjąć jako pokutę za nasze grzechy. No, jest to również perspektywa jak najbardziej słuszna. Może mi się to w jakiś tam sposób należało. Natomiast nawet jeżeli popatrzymy na to z tej perspektywy, to również to powinno się łączyć z radością. No, pokuta również jest nam potrzebna. Pamiętajmy, że w naszym życiu napotykamy na przeszkody i będziemy spotykać się z licznymi trudnościami. Nie ma człowieka, który przeszedłby przez swoje życie bez żadnych trudności. Nie powinniśmy więc troszczyć się o to, co spotyka nas z zewnątrz, tylko zastanowić się, z jaką postawą to przyjmujemy. Powinniśmy zawsze pamiętać, że wszystko, co nas spotyka, dzieje się z Bożej woli lub Bożego dopustu i że wszystko może służyć naszemu dobru.
Spójrzmy na każdą trudność jako na pewną szansę, aby stać się lepszym człowiekiem.